Właśnie podsumowanie. Mm. Co promocja? Jak, czekaj, jak to fajnie powiedzieć? Nie. To jest słabe, więc to wytniemy. Czy wiesz, że oferty promowane generują blisko dziewięćdziesiąt procent więcej zapytań niż te niepromowane? To jest chyba wystarczająca odpowiedź na to, czy warto promować te oferty. Teraz chciałbym podzielić się z Tobą takimi trzema podstawowymi technikami czy elementami, na które powinieneś zwrócić uwagę, kiedy promujesz swoje oferty. Po pierwsze, na sam produkt, on musi być atrakcyjny zarówno cenowo, jak i wizerunkowo. Po drugie, promocja w sieci. Po trzecie, bezpośrednia prezentacja oferty. W zakresie samego produktu istotne jest, aby zadbać nie tylko o tą wartość cenową, a więc żeby dostosować ofertę do oczekiwań rynkowych, ale żeby również ją dobrze zaprezentować wizerunkowo. Przygotować bardzo dobre jakości zdjęcia, fajny home staging, spójny, rzeczowy i przyciągający opis. Zadbać też o zdjęcia z zewnątrz, ponieważ to jest element istotny dla kupujących, ale również zainwestować w rzut, czy na przykład w takie dodatkowe elementy jak wizualizację bądź wideo. Promocja w portalach internetowych to przede wszystkim dbałość o to, aby być na pierwszej liście wyników wyszukiwania na trzy podstawowe kryteria. Lokalizacja, powierzchnia, liczba pokoi. Potem dochodzi do tego cena. Jeżeli Twoja oferta na te trzy podstawowe kryteria zapytań klienta kupującego znajdzie się na pierwszych stronach wyświetleń listy, masz duże szanse na to, aby uzyskać jak najwięcej zapytań. Tym ostatnim elementem, na który warto zwrócić uwagę promując oferty, ponieważ dochodzi tutaj do przedłużenia zaufania, które budujesz w internecie, jest bezpośrednia prezentacja. Tu powinieneś skoncentrować się na komunikatywności, na tym, aby mieć wszystkie niezbędne informacje podczas zapytań potencjalnych klientów i przede wszystkim być serdeczny i uśmiechnięty. Mam nadzieję, że jesteś przekonany co do tego, że Twoją nieruchomość musisz skutecznie wypromować, aby otrzymać klientów, nawet jeżeli to jest bardzo dobra oferta. Dlaczego? Statystyka mówi, że średnio klient musi obejrzeć blisko sto ogłoszeń, zanim wykona zapytanie. Musisz zrobić wszystko, aby z tej puli stu ogłoszeń klient wykonał telefon właśnie na Twoją ofertę. Gdybyś jeszcze zastanawiał się, dlaczego warto promować oferty, to również mogę podzielić się z Tobą bardzo ciekawymi danymi. Mianowicie jakiś czas temu zorganizowaliśmy eksperyment, który polegał na tym, że tę samą ofertę opublikowaliśmy w jednym portalu, ale w dwóch wersjach. Z jednej strony to była oferta z bardzo słabymi zdjęciami i okrojonym opisem, z drugiej strony rewelacyjne zdjęcia, wykonany home staging na mieszkaniu i bardzo dobrze wypromowana oferta z bardzo rzetelnym i profesjonalnym opisem. Jaki dało to efekt? Ta druga oferta wygenerowała w krótkim odcinku czasu, to znaczy w ciągu jednego tylko dnia, pięciokrotnie więcej zapytań. Jedna i ta sama oferta pokazana w dwóch różnych wariantach.
Podsumowując, w zakresie promocji ofert warto, żebyś zwracał uwagę na trzy elementy. Po pierwsze na sam produkt, a więc żebyś zadbał, żeby ten produkt był atrakcyjny, zarówno z punktu widzenia ceny, jak i wizerunku. Po drugie, aby był dobrze wypromowany w internecie, w tym w portalach nieruchomościowych. Po trzecie, żebyś pamiętał też, że promocja oferty to również bezpośrednia prezentacja klientom kupującym, ponieważ tutaj następuje przedłużenie zaufania, które zbudowałeś w internecie. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej o tym, jak skutecznie sprzedawać nieruchomości, jak je promować, jak wyróżniać i jak współpracować z klientami kupującymi, zapraszam Cię do ściągnięcia naszego e-booka, dzięki któremu dowiesz się, jak szybciej i sprawniej sprzedać nieruchomość.